Przed Rudką była Wólka Żmijowska. Dlaczego mówię o Wólce Żmijowskiej? Przed rokiem 1939 administracyjnie przynależała do powiatu jaworowskiego. Zresztą wiele dawnych miejscowości powiatu jaworowskiego w wyniku zmiany granicy ostatecznie znalazło się i jest do dzisiaj w powiecie lubaczowskim. Podobnie zresztą z częścią miejscowości tutaj północno-wschodniego krańca powiatu lubaczowskiego, dawniej była w powiecie rawskim. W czasie wojny tereny powiatu jaworowskiego nie należały do Kreis Rawa Ruska, lecz do starostwa ziemskiego Lwów, czyli Kreis Lemberg Land. Można powiedzieć, że były te tereny powiatu jaworowskiego najbardziej wysuniętą na zachód częścią tego bardzo dużego okupacyjnego niemieckiego starostwa. Podobnie zresztą jak i Lubaczów. Lubaczów wchodził w skład Kreis Rawa Ruska. Z uwagi na oddalenie od tego ośrodka, od siedziby powiatu, od Rawy Ruskiej, tutaj był i funkcjonował landkomisariat. I proszę Państwa, w działaniach OUN banderowskiej i UPA widać pewną metodykę i działanie na zasadzie sekwencji. Bojówki OUNB i UPA nie rozpoczynały przecież akcji na całym etnograficznym terytorium ukraińskim. To, o czym już wcześniej wspominał pan profesor Motyka, co też wybrzmiało w referacie pana doktora Zajączkowskiego. Akcja rozwijała się planowo. Akcja rozwijała się planowo. Na Wołyniu gdzieś tam się zaczęło w powiecie sarneńskim, kostopolskim, na północnym wschodzie, później dopiero rozszerzało się na kolejne tereny. Była pewna metodyka. Nie przesuwano tej akcji maksymalnie na zachód, tylko starano się metodycznie wyniszczać polską ludność, czy wypędzać polską ludność z powiatów położonych na wschodzie. Potem ta granica tej czystki etnicznej przesuwała się dalej. I jeżeli chodzi o tą sekwencyjność, ją również widać na terenie powiatu jaworowskiego i powiatu rawskiego.
Pierwsze zbrodnie na terenie Galicji Wschodniej, na terenie dystryktu Galicja, pierwsze zbrodnie na Polakach, pojedyncze mordy, to jest 18 lipca 1943, czyli tydzień po krwawej niedzieli na Wołyniu. W przypadku powiatu jaworowskiego takie pierwsze zabójstwa przeprowadzone przez bojówki OUN-B mają miejsce jesienią roku 1943, a więc ta akcja najpierw pojedynczych mordów, ona dotarła tutaj stosunkowo późno. Proszę Państwa, i tutaj macie Państwo pierwszy z dokumentów, który tutaj pokazuję, a który jest przechowywany w Zakładzie Narodowym imienia Ossolińskich, dotyczy mordu w folwarku Choraj koło Drohomyśla. Ten mord ma miejsce w listopadzie 1943 roku. To też tutaj w wystąpieniu któregoś z moich szanownych przedmówców padło, prawda? Atak na zarząd folwarku, zamordowanie tego personelu kierowniczego. Im dalej, tym tych mordów pojedynczych oraz mordów, w których ginie coraz więcej osób, ta liczba rośnie. Szczególnie to już było widać w lutym i marcu 1943 roku. Chociażby mord tutaj z osady na Chmurowem, czy już mord, w którym został zamordowany zarówno ksiądz, jak i nauczyciel w Szutowej. Tych ludzi uprowadzono i zamordowano. Natomiast akcja o charakterze masowym, no, można bardzo łatwo zapamiętać jej datę. Dlaczego? Tutaj kolejny mord, Drohomyśl, marzec. Ponieważ do skoordynowanej akcji, w której uderzono na Polaków równocześnie w kilku miejscowościach, dochodzi w nocy z 31 marca na 1 kwietnia 1944 roku.
To ja tutaj, proszę Państwa, może nie dotyczy to bezpośrednio Jaworowa, ale tutaj pokazuję ten cytat z kroniki księdza Mroczkowskiego, bo w tą Wigilię Aprila, czyli w nocy z 31 marca na 1 kwietnia, zdezerterowała z kolei policja z Landkomisariatu Lubaczów. Policja ukraińska z Landkomisariatu Lubaczów. W czasie, gdy ta policja z tego Landkomisariatu Lubaczów dezerterowała, w sąsiednim krajsie, czyli w sąsiednim do Kreis Rawa Ruska, w krajsie Lembergland, w rejonie Jaworowa zaczęły się masowe mordy na Polakach. I gdzie te mordy nastąpiły? Właśnie między innymi w Wólce Żmijowskiej. Dokonano wówczas napadu na polskie rodziny w Drohomyślu, Lipowcu, Wólce Żmijowskiej i Żmijowiskach. Niektórzy tam twierdzą, że w tych mordach uczestniczył dezerter, komendant policji ukraińskiej Hryhorij Łewko. Nie jestem co do tego przekonany. Moim zdaniem to zrobiły wówczas tylko i wyłącznie bojówki OUNB. O tych sprawcach jeszcze sobie za chwil kilka, mam nadzieję, że powiemy. Tutaj macie Państwo meldunek Polskiego Komitetu Opiekuńczego, tego Lembergland, czyli Lwów Powiat, dotyczący mordu. Część nazwisk w tym raporcie, to już jest maszynopis, ale widać, że ten maszynopis powstał w oparciu o wcześniejszy rękopis, bo na przykład jest tutaj wymieniona, zamordowana w Lipowcu rodzina Pałaska. To jest przekręcone. To chodzi o rodzinę Pałczaków. Natomiast, ale to później może jeszcze co do bilansu, może jeszcze do tego dojdziemy. W każdym razie część nazwisk jest przekręcona. Najlepiej po prostu sięgnąć do źródła. Te materiały, które były sporządzane przez sołtysów wiosek, przynajmniej tych, które już po 1944 roku znalazły się w granicach Polski, one są już tutaj bardzo dokładne, szczegółowe, również jeżeli chodzi o, zarówno jeżeli chodzi o personalia, jak i o wiek tych ludzi. Wszystkie rodziny zostały wymordowane, ich gospodarstwa zostały spalone. Jaka była reakcja niemiecka? 1 kwietnia, tuż po mordzie, przyjechał raptem jeden żandarm i tylko sporządził notatkę, że doszło do napadu na Polaków. Nie było przeprowadzonego żadnego śledztwa, nie szukano żadnych świadków, nie był zainteresowany ustaleniem sprawców.
Zamordowanych, co nawet tutaj wynika z tych notatek, część pochowano na cmentarzu w Żmijowiskach, część zaś w Wielkich Oczach. Przynajmniej tych zamordowanych w Wólce Żmijowskiej i Żmijowiskach. Groby tych ludzi znajdują się na cmentarzu, do dzisiaj są pięknie utrzymane na cmentarzu, między innymi właśnie w Wielkich Oczach. Proszę Państwa, dlaczego akurat wybrałem tutaj ten nagrobek Jakuba Mazepy? No nieprzypadkowo. Widzicie Państwo informację: Jakub Mazepa, zamordowany 1 kwietnia 44, żył 54 lata. 1 maja 1944 roku w Komitecie Opiekuńczym, Polskim Komitecie Opiekuńczym Kraków Miasto rejestruje się Jakub Mazepa, uchodźca ze Żmijowisk, no, który uciekł przed bandami UPA. Dlaczego o tym mówię? Tutaj pokazuję pewien właśnie mechanizm, który jest nie do końca zbadany, o którym wiemy, że był, o którym też wiedziała Służba Bezpieczeństwa. Moim zdaniem Służba Bezpieczeństwa w okresie PRL doszukała się około 20% takich przypadków w skali ogólnej fali uchodźczej. To jest mechanizm podszywania się pod tożsamość osoby zamordowanej. Władze komitetów opiekuńczych, one, czy może nie tyle samych komitetów, tych na szczeblu powiatowym, ile Rady Głównej Opiekuńczej, miały chyba świadomość, że ten problem istnieje. Tutaj proszę zwrócić, znaczy, no jest to widoczne. Ja widzę, Państwo musicie mi tutaj uwierzyć na słowo. Jest dokument wydany 10 dni później przez RGO w Krakowie, zalecające dokładne sprawdzanie uchodźców, którzy trafiają na tereny dystryktu krakowskiego, ponieważ zachodzi podejrzenie, że część z nich w rzeczywistości jest rodzinami ukraińskich nacjonalistów, ewentualnie kolaborantów członków SS Galizien, konkretnie rodziny członków SS Galizien, które teraz starają się w jakiś sposób zalegalizować na fałszywej tożsamości.
Proszę Państwa, po tej nocy, po Wigilii Aprila, czyli tej nocy z 31 marca na 1 kwietnia, następuje seria ataków. I takim no, jednym z bardziej znanych jest Pyszówka. Pyszówka została zaatakowana z Wielkiego Piątku na Wielką Sobotę, czyli z 7 na 8 kwietnia 1944 roku, tuż po zakończeniu liturgii Męki Pańskiej, na którą przyjechał ksiądz z Krakowca. Tylko ksiądz wyjechał około godziny 21. Wioska została otoczona i w zasadzie metodycznie mordowano ludzi dom za domem. W Pyszówce była zorganizowana jakaś samoobrona, doszło do jakichś walk, stąd część ludności udało się uciec. I część kobiet i dzieci, które schowały się w piwnicach w chwili ataku, spaliło się żywcem bądź zadusiło się. Według tych naszych ustaleń prowadzonych od kilku lat wynika, że zginęło 56 Polaków i prawdopodobnie kilku Żydów. Ale odnośnie Żydów niestety trudno tutaj w ogóle, trudno nawet ustalić personalia. Proszę Państwa, tutaj macie Państwo fragmenty zeznań dotyczące przebiegu tego napadu w Pyszówce. Te materiały są niedaleko zdeponowane, przechowywane w Archiwum Państwowym w Przemyślu. Regionaliści zajmujący się tym tematem na pewno będą mogli sięgnąć po te bardzo wartościowe źródła. O Pyszówce też pisała podziemna prasa. O tym napadzie na Pyszówkę pisała też podziemna prasa. Następnej nocy, Chcę tutaj zastrzec, że Pyszówka tej nocy z Wielkiego Piątku na Wielką Sobotę nie była jedyną wioską. Za chwilę tutaj jak gdyby powrócimy do tego tematu. Następnej nocy zaatakowano wieś Mosberg, dawną kolonię niemiecką. Zresztą Pyszówka też była dawną kolonią niemiecką, kolonią józefińską. Nazwa Pyszówki to w zasadzie jest Rejberg. Ona zmieniła swój charakter dopiero na przełomie XIX-XX wieku. Koloniści niemieccy wtedy pojechali szukać lepszego życia, a na ich miejsce wprowadzili się Polacy, chłopskie rodziny z rejonu Leżajska. Tak samo było i z Mosbergiem. Mosberg to też była dawna kolonia józefińska, w której którą ostatecznie w zasadzie Niemcy opuścili, a osiedlili się Polacy. I tutaj nawet w tym meldunku Okręgowej Delegatury Rządu we Lwowie jest potwierdzone, że napadu na Pyszówkę, jak i napadu na Mosberg dokonali ludzie w mundurach niemieckich, w mundurach policji niemieckiej. No, w tym rozumieniu chodzi o policjantów dezerterów z policji przy okupancie, policjantów ukraińskich, bo tak, proszę Państwa, z tego co <laughs> sprawdzałem w aktach, to ta masowa dezercja w Jaworowie to jest 3 kwietnia. 3 kwietnia 1944 roku. Jak Państwo tutaj widzicie, położenie na południe od Jaworowa. I też te materiały na temat zbrodni w Mosbergu również można odnaleźć nawet w Archiwum Państwowym w Przemyślu. Proszę Państwa, jaki był bilans tych napadów na Polaków? My niestety do dzisiaj nie odnaleźliśmy, czy może nie tyle nie odnaleźliśmy, po prostu nie przeprowadziliśmy kwerendy we wszystkich archiwach, w których byśmy chcieli. A na przykład odnośnie Szutowej, tej, którą tam pokazywałem, ten mord z uprowadzeniem księdza, z zamordowaniem nauczyciela. Mieszkańcy Szutowej, ci, którzy ocaleli, najpierw trafili pod Nisko, a po zakończeniu wojny zostali skierowani do osiedlenia na Warmii.
I na przykład, żeby ustalić, żeby mieć pewność, że mamy już wyczerpaną te wszystkie dane odnośnie liczby ofiar, odnośnie danych osobowych ofiar, musielibyśmy na przykład przeprowadzić jeszcze kwerendę, kompleksową kwerendę w Archiwum Państwowym w Malborku. Bo wiem, że w okolice Malborka trafiła część mieszkańców Szutowej. Dotychczas w Malborku, z tego co się orientuję, ani nikt z IPN-u, ani, no tym bardziej my tutaj z Rzeszowa kwerend nie prowadziliśmy. Macie tu Państwo w tabeli podane miejscowości dotychczas ustalone, które zostały zaatakowane w kwietniu. Krakowiec, Berdychów, Bruchnal, Czerczyk, Drohomyśl, Felbach, Kobylnica, Ruska Kobylnica Wołoska, z tym, że to są dane, które podaje Stowarzyszenie Upamiętnienia Zbrodni Ukraińskich Nacjonalistów z Wrocławia. Ja w dokumentach w kwietniu 1944 roku, w tych dokumentach, które analizowałem, nie znalazłem informacji. Następnie Kochanówka, Lipina, Lipowiec, Lubienie, Mosberg. Tu jest Mosberg dwa razy, ponieważ na przykład w Sułozum podaje dwa napady. Murzyłowice, Nachaczów, Mielniki, Ożomla, Podłuby Wielkie, Pyszówka, Rogoźno, Ruda Kochanowska, Sarny, Wielkie Oczy, Wólka Żmijowska, Żmijowiska. Większość z tych napadów była dokonana, może nie większość, ale około połowy, była dokonana w okresie świątecznym. Albo świąt w obrządku łacińskim, albo w obrządku greckim. Między Wielkim Piątkiem a Lanym Poniedziałkiem łacińskim, ewentualnie w okresie Triduum greckiego. Liczby. W nawiasie macie Państwo podane informacje, które zebrało Stowarzyszenie Wrocławskie. Natomiast te liczby poprzedzające to są nasze ustalenia z ostatnich lat, z ostatnich kwerend. Występują spore różnice. Występują spore różnice, jeżeli chodzi o część miejscowości. Chyba największe, jeżeli chodzi o Mosberg, gdzie zginęło według naszych ustaleń 36 osób. Natomiast tutaj Stowarzyszenie Upamiętnienia Zbrodni Ukraińskich Nacjonalistów podaje 185, więc tu jest różnica znaczna. Natomiast w przypadku Berdychowa te ofiary, które ustalił Sułozun, czyli te 20 osób, są z kolei niedoszacowane. I tych zamordowanych było około, według naszych szacunków, około 60. W każdym razie te badania cały czas trwają, trwa weryfikacja. No, mamy nadzieję, że kiedyś uda się ostatecznie, znaczy nigdy się nie uda ostatecznie, ale mam nadzieję, że się zbliżymy tutaj w tych swoich ustaleniach do liczb rzeczywistych. O sprawcach jeszcze sobie za chwilę powiemy. Proszę Państwa, teraz chciałbym pokazać Państwu już czas, tak? O kurczę, przepraszam. Proszę Państwa, czerwonymi kropkami, one tutaj są widoczne, może słabo, ale czerwonymi kropkami są zaznaczone miejscowości, których dokonano mordu na Polakach. Zielonymi, gdzie doszło tylko, tylko do wypędzenia. I proszę zwrócić uwagę na jedną istotną rzecz. To jest teren poligonu jaworowskiego, który zaczęli tworzyć Sowieci jeszcze w roku 40. Potem Niemcy kontynuowali tą koncepcję. Proszę zwrócić uwagę, że wyczyszczono, w cudzysłowie, z Polaków obszar otulinę, mówię o powiecie jaworowskim, otulinę poligonu jaworowskiego i jeżeli byśmy spojrzeli na to z wojskowego punktu widzenia, to tworzono w ten sposób zaplecze operacyjne do przyszłych działań UPA w regionie. Ja już pomijam fakt przecięcia ważnych szlaków czy opanowania szlaków komunikacyjnych. Proszę Państwa, jest to więc takie, możemy patrzeć więc na to zagadnienie zarówno pod kątem prowadzonej przez OUN czystki etnicznej, ale również z punktu widzenia, można powiedzieć, militarnego, przygotowywanie bazy operacyjnej do przyszłych działań. Dlatego te akcje, o których tutaj Tomek Róg wspominał, te akcje z sierpnia, one były tak skuteczne. Oni wychodzili z poligonu jaworowskiego i szli przez teren pusty. Pusty. Proszę Państwa, O tym dokumencie wspominał Tomek Róg i ten dokument mnie do dzisiaj niepokoi. Wszyscy tutaj na sali zgromadzeni chyba słyszeli o mordzie pod Zatylem, o napadzie na pociąg. W trakcie kwerend udało się odnaleźć dokument mówiący o napadzie na pociąg osobowy w dniu 25 kwietnia 1944 roku. 25 kwietnia. Mord był 2 miesiące później pod Zatylem. 16 czerwca. W tym napadzie zginęło 70 Polaków. Pisze o tym maszynista. Polak. Dotychczas Tomek, w tamtym tygodniu odnalazłem dokumenty dotyczące napadu na pociąg pasażerski, który przemieszczał się wzdłuż linią kolejową wzdłuż poligonu jaworowskiego. To było jeszcze w marcu. Teraz mielibyśmy kolejny z 25 kwietnia. Nie sądzę, żeby ten maszynista konfabulował. Oświadczenie napisał w grudniu 1944 roku. No pół roku od tych wydarzeń, których był świadkiem. Nie sądzę, żeby konfabulował i datę zapamiętał dokładnie. Jeżeli gdzieś doszło do mordu, o którym pamiętał tylko jeden człowiek, a nigdzie nie zostało zanotowane, to więcej w źródłach, to jedyne, co przychodzi mi do głowy, że ten pociąg musiał przemieszczać się właśnie gdzieś tym szlakiem kolejowym wzdłuż poligonu. Nie było świadków, a ten jeden głos gdzieś zniknął. Proszę Państwa, no Rawy Ruskiej już niestety nie zdążę omówić. Zresztą tutaj jak gdyby też tylko ten temat miałem zamarkować. I tak tutaj nie zdążyłem o kilku tematów, proszę Państwa. O czym jeszcze warto wspomnieć? Około 15 kwietnia, przepraszam, 15 maja Meldunek tygodniowy delegata rządu. OUN i UPA po wypędzeniu, po wymordowaniu i wypędzeniu Polaków zabrała się za Ukraińców, którzy próbowali Polaków przechowywać. Co do sprawców, to już chyba porozmawiamy w kuluarach. Dziękuję bardzo.